Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj pozwolimy naszym użytkownikom wybierać dynamicznie kolor jakiegoś elementu, który będą chcieli wybrać, i zrobimy to na początku. Zrobimy sobie tutaj przycisk, nazwiemy go colors, colors i ustawimy jego szerokość na przykład na dwieście pikseli. I jak ten colors ktoś tutaj wybierze, to wtedy pokażemy focus grupę i tam będziemy mieli kilka kolorów do wyboru. Focus grupę też nazwiemy colors, zrobimy jej typ kolumn, szerokość dwieście pikseli i podepniemy ją do tego naszego przycisku, który zrobiliśmy. Jak naciśniemy nasz przycisk, to pójdziemy i zrobimy show an element, wyświetlimy sobie naszą focus grupę. Ustawimy też styl tej naszej grupy, żebyśmy mieli tutaj jakąś właśnie granicę border solid, na przykład grubość jej damy dwójkę, żeby nam się odcinała od tła. I następnie dodamy sobie tutaj ikonkę, która będzie reprezentowała nam konkretny kolor. To będzie po prostu kółko, circle jakiegoś konkretnego koloru. OK. I wielkości tego ustawimy sobie na przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt pikseli oraz też margines dziesięć, dziesięć, dziesięć i dziesięć. OK. Ustawię to jeszcze na środku kolumny i ustawię też, żeby każda nasza ikonka miała taką custom state color, własny kolor, kolor, kolor. I to będzie typu tekst. W tym kolorze poustawiamy tu odpowiednie różne wartości i normalnie ta nasza kontrolka będzie wyświetlała się, tutaj usunę styl, będzie ten kolor się mu wyświetlał na podstawie właśnie tego custom state'a. Więc weźmiemy sobie tutaj dynamiczne dane, parents group thing możemy wziąć, albo właśnie tutaj nasza kontrolka icon fa i wybrać sobie jaki, jaka to jest tutaj kolor tej naszej kontrolki, kolor. OK? I to będzie na przykład niebieska, blue. Więc zmienimy sobie tutaj default value, spróbujemy sobie wyciągnąć tutaj kolor niebieski. Więc tutaj poszukajmy sobie jakichś kolorów, na przykład tutaj możemy wziąć niebieski, akurat on jest primary, więc weźmy troszeczkę obok i tutaj możemy spróbować sobie skopiować ten fragment, wklejać. Mamy tutaj więc ten nasz element i wpiszemy sobie tutaj, że będzie to kolor niebieski z tej naszej kontrolki. OK? Tak zduplikujemy sobie ten nasz element jeszcze dwa razy, kontrol D i zmienimy kolor. Wysokość tej naszej całej grupy ustawię teraz na zero, żeby ładnie mi się wypełniło. No i tutaj będziemy chcieli mieć inny kolor, więc poszukamy sobie koloru jakiegoś innego, na przykład czerwonego. Otworzę sobie gdzieś indziej tutaj kolory, kolor hex i wybierzmy sobie na przykład czerwony. Tutaj mamy, więc możemy sobie ten fragment skopiować i tutaj wybrać. Tę kontrolkę nazwiemy sobie red, kolor czerwony, custom state Zmienimy jej też na czerwony oraz ustawimy tutaj, że będzie nam brało znacznie z kontrolki czerwonej. Super. Ta bierze z niebieskiej, ta bierze z czerwonej kolory i następną jeszcze mamy kontrolkę, która będzie na przykład żółta, więc weźmiemy sobie tak, żółty kolor, zmienimy też nazwę yellow, tu teraz automatycznie się zmienia i custom state też zmienimy na jakiś inny. Zróbmy preview, zobaczmy, jak to nam wygląda. Oczywiście nic się tutaj nie będzie działo, ale już kolorki pięknie nam się wyświetlają. Więc teraz zrobimy sobie, że jak naciśniemy w którąś z tych ikonek Start Edit Workflow, to zrobimy Make Changes naszemu użytkownikowi w pole kolor, którego jeszcze nie mamy, więc zrobimy sobie nowe pole kolor typu tekst. Piszemy kontrolkę, to co jest w tej naszej kontrolce w polu kolor. I to tyle. Tyle będziemy sobie tutaj zapisywali, ale to samo musimy zrobić dla wszystkich naszych kontrolek, więc skopiuję sobie to dla niebieskiej, mamy dla niebieskiej, jeszcze raz skopiuję i dla żółtej, więc tu mamy niebieską, tu zmienimy sobie na czerwoną i tu zmienimy sobie na żółtą, więc każda z naszych kontrolek będzie zmieniała taki element i na dzień dobry też naszemu użytkownikowi możemy ustawić, że na dzień dobry taki kolor tego elementu będzie żółty, więc wybierzmy sobie ten żółty, pójdźmy do bazy danych i tutaj default value ustawmy ten żółty kolor. I zostało nam tylko wykorzystać ten kolor z naszej bazy danych, wyciągać od użytkownika kolor i jakoś wykorzystywać. Więc weźmy sobie dla przykładu taką grupę i po prostu ona będzie miała styl z background color, będziemy mieli flat color, a tutaj kolor weźmiemy od naszego użytkownika, więc insert current user color. Zróbmy preview i zobaczmy, jak to wszystko wygląda i jak to działa. Więc na dzień dobry, zobaczmy, tutaj nie mamy żadnego elementu, nasz użytkownik nie ma żadnego koloru, dlatego że jeszcze nie mamy żadnego użytkownika. Musimy więc sobie tutaj stworzyć jakiegoś w bazie danych użytkownika albo zrobić rejestrację. Ja po prostu zrobię tutaj jakiegoś szybkiego, więc jeszcze raz wpiszę mu kolor na dzień dobry, wpiszę jakiś e-mail, bla bla bla, bla bla bla, OK. Uruchomię teraz naszą aplikację jako ten konkretny użytkownik, run as i zobaczmy, mamy sobie element żółty. Teraz chcę zmienić kolor na niebieski, jest niebieski. Chcemy na czerwony, mamy czerwony. Chcemy na żółty, mamy żółty. No, żeby to jeszcze ładniej trochę wyglądało, po takiej zmianie też chcielibyśmy tę grupę focus ukryć, więc poprawmy sobie szybko nasze workflow jeszcze hide an element. Wybierzemy ukryj nam grupę kolory. Skopiujemy sobie ten fragment i wkleimy do wszystkich innych naszych kontrolek. Paste, OK. Odświeżam jeszcze raz naszą aplikację i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Więc jesteśmy sobie użytkownikiem, mamy na dzień dobry wybrany żółty kolor, zmieniamy na niebieski, działa. Zmieniamy na czerwony, działa. Zmieniamy z powrotem na żółty i działa. I tak tym sposobem nasz użytkownik może dynamicznie dostosowywać sobie kolory wyglądu tej aplikacji do siebie, tak jak właśnie chce.
To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!